Cześć, dzień dobry. Chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać na taki temat, który dosłownie dzisiaj rano podczas mojej porannej medytacji gdzieś mnie tknął. I tym tematem jest samopoczucie. Dlatego, że my często zastanawiamy się nad tym, jakie mamy dzisiaj samopoczucie, czy mamy dobre samopoczucie, czy mamy takie sobie samopoczucie. Ale czy tak naprawdę zastanawiamy się nad tym głębiej, czy tylko tak lecimy po prostu na pełnym automacie? Okej, dzisiaj tak się czuję, tak, bo tak sobie po prostu. Bo to jest samo poczucie. I to, że ono jest samo i że ono jest w nas, w środku, to jest dosyć jasne i z tym jakby nikt nie będzie w żaden sposób dyskutował. Ale to jest poczucie, czyli to są pewnego rodzaju uczucia, które mamy w środku. I teraz w momencie, kiedy ja po prostu patrzę, okej, to jest trochę tak jak z pogodą. Jeżeli wychodzisz na dwór i widzisz, że pada deszcz, to możesz powiedzieć, o dobra, pada, to muszę szybko szalik, czapkę, jakiś albo kaptur, albo parasol, dobra, idę do roboty, szybko tramwaj ucieka, szybko papa na nas czeka, cokolwiek, jak w wierszu Bańkowice mydlane Brzechwy. Natomiast w momencie, kiedy przystaniemy na chwilę, nawet jak już zdążymy zgarnąć ten parasol i trzymamy sobie ten parasol nad sobą, ale przystaniemy na chwilę i popatrzymy, jak przyroda czerpie z tego deszczu, jak zaraz buchnie zieleń dzięki temu, że ten deszcz faktycznie jest. Albo jak możemy sobie zobaczyć przepiękną scenę związaną z naturą, że siedzi sobie wiewiórka gdzieś tam na gałęzi, mówi, kurwa, jak zimno, deszcz na mnie leje, nie zdążyłam się schować do dziupli. I jest tyle przepięknych, przecudownych rzeczy. Już nie mówię o tym, że jeżeli jesteś rodzicem, tak jak ja mam tą ogromną przyjemność i dzieci założą kalosze i wybiegają na dwór i mówią papa, muddy puddles! I szukają tych kałuż, żeby sobie po prostu pochlupać w tych kałużach. To jest przeogromna ilość przefantastycznych rzeczy, które towarzyszą temu, że po prostu pada deszcz. Natomiast jeżeli patrzymy na to jako dobra, znowu leje, let's go, i nie przyglądamy się temu, to nie jesteśmy w stanie z tego nic wyciągnąć. I dokładnie tak samo jest z naszym samopoczuciem. Jeżeli wstajesz sobie rano i zastanawiasz się, albo gdzieś cię tknie, o, jakie mam samopoczucie, takie bla, nie wiadomo co. No to możesz po prostu nad tym przejść do porządku dziennego, zaakceptować to, że to jest moje samopoczucie, to mnie definiuje, ja dzisiaj taki jestem, bo i w ogóle. Albo mogę stwierdzić, kurczę, dlaczego tak się wydarzyło? Co spowodowało, że tak jest? A może mogę coś dzięki temu osiągnąć? Być może dzisiaj to jest ten dzień, że mój organizm mówi, hej Ludwik, hej ty, dzisiaj jest taki dzień, że może warto, skoro przez ostatnie dni na przykład super dużo zrobiłeś, zrobiłaś fajnej roboty, to może dzisiaj warto się zająć czymś, co jest zupełnie wykraczające poza twój normalny stan. Ja na przykład wczoraj dostałem Przesyłkę od mojej siostry w postaci takich ogromnych klocków Lego, takich 1920 części. Więc ja sobie to będę po prostu teraz swobodnie składał w tych momentach, kiedy będę chciał się oderwać od ekranu, kiedy będę chciał wyrwać sobie głowę z tego normalnego trybu pracowego, w którym tutaj w swoim studio jestem, i będę sobie tak te klocuszki składał. I to jest ten moment, kiedy można się zastanowić, hej, być może moja głowa dokładnie to mi mówi. Może to jest ten moment, kurczę, może warto zrobić coś innego, bo ciało, bo umysł, bo psychika, bo podświadomość daje właśnie taki sygnał. Więc do tego Was bardzo gorąco zapraszam dzisiaj, żebyście popatrzyli na samopoczucie, nie tylko i wyłącznie jako coś nad czym niczym na autobanie, gdzie jest kein tempo limit, nie mamy żadnych ograniczeń prędkości, możemy sobie po prostu mknąć, tylko żeby na chwilę przystanąć, zobaczyć tą smukłą jak kura wiewiórkę na drzewie, albo po prostu przyjrzeć się swoim wewnętrznym uczuciom, odczuciom i tym powodom, dla którego one mogą się dziać. A wtedy, kiedy to będziemy wiedzieć, to już jesteśmy na przepięknej drodze do tego, żeby te nasze bolączki rozwiązać i być może odwrócić grę i skorzystać z tego, że mamy właśnie takie super użyteczne w danym momencie samopoczucie. Do tego Was dzisiaj zapraszam i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki, do usłyszenia i cześć.